Dziękuję bardzo. Myślę, że zaczynamy wspaniały dzień, wspaniałą niedzielę. Cieszę się, że jest nas tutaj tyle na płycie rynku. Przede wszystkim powiem krótko o idei. Widząc tyle wspaniałych maszyn, trzeba powiedzieć, że już wiem, że ta impreza musi być cykliczna, dlatego jest motocykliczna. Myślę, że będziemy też ściągać oldtimery. Sam mam Skodę sto dziesięć, myślę, że za rok ją już tutaj uruchomię, żeby można się było też pobawić. Bardzo się cieszę, że mamy mocny program dzisiaj. Do późnego wieczora będziemy się bawić. Myślę, że wszyscy będą zadowoleni. No i myślę, że zaczniemy oczywiście o godzinie trzynastej, jak to w niedzielę przystało, mszą świętą. Szanowni Państwo, życzę dobrej zabawy i wszystkiego dobrego w ten piękny, słoneczny dzień. Dziękuję Wam bardzo, że tu jesteście.